Jesteśmy pod pytaniem na śniadanie. I uwaga, uwaga, pokazujemy Wam nowy budynek. Proszę bardzo, my jeszcze tu nie byłyśmy z Marcysią. Marcysia, zobacz, czerwony dywan czeka na nas.
Dla nas.
No, ja włosy umyłam, bo idziemy do fryzjera. Jeszcze szybki make-up i zobaczcie, tak to wygląda. Trzymajcie kciuki, antena 8:52.
8:52.
Pa! I zobaczcie, jak to wygląda. Tada, zobaczcie.
Mam czerwone buty.
Czerwone buty Marcysia ma.
Myślałam, że sobie tak.
Pytanie na śniadanie, pan czeka, idziemy. Okazało się, że drzwi zamknięte, my bocznym wejściem idziemy. No i wchodzimy tak, o, tu jest otwarte, jakie ładne kanapy są.
O!
I musimy iść się zarejestrować. Dzień dobry. O, jak ładnie, jak coś nowego. I tu jest tak, no, całkiem luksusowo. Nowoczesne wnętrze, zobaczcie. Robi wrażenie, robi.
No, nawet małe na mój pokój.
Jaka szatnia. Imprezka. No, Marcysia, powiem ci. I na trzecie piętro musimy wjechać. I my wchodzimy tutaj, wchodzimy, no, nowoczesne wnętrze.
Yo.
I ścianka jest. O, ja już po make-upie jestem. Michał już przyjechał, proszę bardzo. I tutaj ścianka jeszcze jest. I Marcelinka jest. I zaraz wchodzimy na antenę.
Oczywiście outfit Sinsaya.
Tak, koniecznie.